W takim miejscu zatrzymałam się na szybką kawkę. Bardzo mi się już po drodze chciało pić, więc usiadłam sobie na takiej kawce. Zobaczcie. W takim miejscu wzięłam sobie ciasteczko z fetą i z miodem. Tutaj na wynos, na później e, takie domowe mm, z marchewki, marchewkowe. Wzięłam sobie do kawy ciasteczko z fetą e, i polane miodem. Bardzo dobra. Mm. Mm. <laughs> Polecam. Nie mówi się z pełną buzią, no ale no, trudno nie mówić. Przepyszne, polecam. Jest po prostu przepyszna. Mm. Polecam. Słodkie, kwaśne. Mm. Mega dobre.